A więc witam wszystkich, z tej strony Ticzerek 12, a dzisiaj zagramy sobie ponownie Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. I tak jak mówiłem, tą misję za drżącym sercem już zrobiliśmy. I teraz pora na zakończenie tej misji, gdzie jest Triss Merigold, więc nie przedłużajmy, tylko teraz się jej zapytajmy.
Chciałeś o czymś porozmawiać.
Tak, o chustę Triss i zaraz będzie tam najprawdopodobniej coś się stanie z tym księciem i będzie trzeba go uratować.
Mam chustę Triss.
Dowiedziałeś się czegoś?
Była tutaj. Leto zmusił ją do teleportacji.
Dlaczego? Jest kilka prostszych sposobów podróżowania.
Dwóch kompanów Leto, prawdopodobnie odpowiedzialnych za śmierć Demawenda, ukrywało się wśród Scoia'tael.
My to ogólnie wszystko słyszeliśmy, ale nic nie przeszkadza temu, żeby posłuchać tego jeszcze raz.
Gdy we Flotsam wyszło na jaw, że królobójca chce się pozbyć Iorwetha, ten kazał ich sprzątnąć. Leto musiał dotrzeć do komanda przed elfimi posłańcami. Jedynym sposobem była teleportacja.
Rozumiem. Triss chciała się przenieść do mnie, ale nie trafiła. Wylądowali w wąwozach. Co dalej?
Leto zostawił ją ranną w wąwozie. Pewnie myślał, że urozmaici trollowy jadłospis. Sam poszedł do elfów. Wspólnie z kompanami wycięli komando. Są gdzieś po drugiej stronie mgły.
A Triss?
Uciekła trollowi. Wszystko wskazuje na to, że jest gdzieś tutaj.
Zapewniam cię, że nie ma jej w Vergen.
Musi być gdzieś w okolicy. Namierz ją.
Spróbuję. To zajmie mi trochę czasu. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
Sheila kazała zabić Leto i Triss.
Nie wierzę.
Spotkałem najemników, którym wydała rozkaz zabicia Leto i wszystkich, których przy nim znajdą.
Miała na myśli królobójców. Jesteś pewien, że wiedziała o Triss?
A ty jesteś pewna Sheili? Między nią a Triss coś było.
Zwykłe nieporozumienie.
Być może. Znajdźmy Triss, a wszystko się wyjaśni.
Potrzebuję trochę czasu. Co tam się dzieje?
Sprawdźmy.
Co się dzieje?
Syna króla Demawenda chłopi na widły chcą brać.
Dlaczego?
Służący smokobójczyni rozpuszcza wieści, że to Stennis otruł Saskię. Chłopstwo się burzy. Sami chcą wymierzyć sprawiedliwość.
Gdzie książę?
Zabarykadował się w swojej komnacie. Szlachta trzyma straż. Na razie chłopi czują respekt, ale gorączka coraz większa. Tylko patrzeć, jak dojdzie do walki. Wesprzyjcie nas, bo sprawa jest poważna. Biegnę zawiadomić resztę szlachty.
Nie wiem, czy książę Stennis jest winny, ale nie zdziwiłoby mnie to.
Władza. Mroczny przedmiot pożądania.
Chodźmy, zanim pożądanie sprawi, że poleje się krew.
Ty idź, ja namierzę Triss. I pamiętaj, jeśli księciu Stennisowi coś się stanie, potrzebujemy jego krwi.
Pamiętam.
No i dobra. Mamy nowy poziom. A także zobaczymy, czy jakieś zadanie zostały niezaliczone. Dobra, wszystko jest dobrze. Tylko wiecie co? Przedtem jeszcze bym punkty rozdał, bo ma aż dwa talenty. Więc bohater. Możemy to? No to tak, wezmę to. No dobra, powiedzmy, że to weźmiemy. No i dobra. Jak skończymy te oto, ten cały jakby ich, ten korzeń tego drzewka, to później już to będą w miarę fajne rzeczy. No i dobra. Talenty rozdane, możemy iść dalej. Ale nie tutaj poszedłem.
Nie im takie sprawy sądzić.
A ja mnie mam to
Aha. Kurde, ile ich tu jest. Strasznie dużo.
Geralt! Dobrze, że jesteś.
Chłopi gadają, że Stennis maczał paluchy w otruciu Saskii. Chcą go zaszlachtować.
I co jakby tu teraz opcję wybrać? Co ich powstrzymuje? Nikt nie pilnuje porządku. Dobra, weźmy to pierwsze.
Co ich powstrzymuje?
Rycerstwo. Edirnska szlachta.
Nie tak łatwo podnieść rękę na błękitnokrwistego.
Na naradzie był chłop, Kalten. Nie zauważyłem, żeby miał szacunek dla kogokolwiek.
Kalten to rzezimiech. Wykorzysta każdą sytuację, żeby plądrować i grabić.
Zasmakował w szlacheckiej krwi. Mówią, że w wąwozach ma zakopane złoto zrabowane panom. Wychodzi na to, że tym razem pójdzie na ostro.
Wysłuchajcie mnie!
A ty tu czego?
Jestem Skalen Burdon. Pilnuję porządku w Vergen.
No to żeś upilnował. Gdzieś był jak Saskię truli.
Dawaj to księcia! Podcepy go!
Stać!
Iorweth!
Wiewiórki!
Kto chce wyjść z tego podwórza w całości, niech trzyma łapy z daleka od broni. Mi za jedno, chłop czy pan. Pozabijam wszystkich, jak będzie trzeba.
Co tu się dzieje?
Sługa ten, co wino roznosił na uczcie, powiedział, że to książę i Olkan otruli Saskię. Sprawiedliwości chcemy!
Chcecie zemsty. To nie to samo.
Nam za jedno! Saskia bez ducha leży! A książę truciciel i herbowe pany tylko czekają, by nas na pole zagnać i Henseltowi się sprzedać! Nie pozwolim!
Łżesz, Kalten! Nikt tu się nie chce sprzedać. A winowajcę trzeba złapać i osądzić według prawa.
Waszego prawa? I co mu zrobicie? Zapłaci grzywnę? Dostanie klapsa w żyć? My mu klapsa damy! Siekierą w gardło!
Gdzie ten sługa?
Bezpieczny. Skojateli już go pilnują.
A czemu to książę siedzi w domu? Czemu się chowa, skoro niewinny?
Dość! Pierwszemu, który sięgnie po broń, przestrzelę rękę. Potem polecę łby.
Więcej nas! Nie dacie rady wszystkich!
Ty będziesz pierwszy. A teraz cofnijcie się.
Musimy działać szybko.
Fajnie Iorweth powiedział. Fajną ripostę im dał. No dobra, jaki masz plan?
Co zamierzasz?
Postraszę ich trochę. Jak będzie trzeba, to upuszczę krwi. Dam ci czas, ale działaj szybko, długo ich nie utrzymam. Wypytaj chłopów, szlachtę, porozmawiaj z krasnoludami. Może uda ci się dostać do Stennisa.
Jeżeli jest winny, na pewno ułożył sobie wiarygodną bajkę.
Będziesz wiedział, jak odcedzić ziarno od plew. Idź też do tego sługi, który nagle zaczął śpiewać. Ze wszystkimi nie zdążysz porozmawiać, to pewne.
Do gnoju, chamie!
Inaczej zaśpiewasz, jak ci po gardle
Ej, Wiedźminie,
Dobra, z kim mam porozmawiać?
Grozić to możesz swojej cuchnącej wieprzami babie.
Ej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
A ten co tu się tak pałęta jak smrad po krasnoludzkiej chałupie?
Wiedźminy to ino na pieniądze łasę! To i ten pewno powie, że książę niewinny co ci go od Stennisa wydębi!
No, no, no. Niech lepiej znajdzie naszego, co to służy u dziewicy, a nie kręci się jak gówno w przerębli.
Po księciu trzeba będzie porządek zrobić z możnymi. Za bardzo się panoszą!
Książę Stennis stał obok Saski na naradzie. Miał dostęp do piwnicy z winami?
A bo to ja wiem.
To czego kłapiesz gębą?
Książę bogaty pan. Co dla niego podkupić kuchtę, co by wino zatruł?
To, że kogoś stać na złote zęby, nie znaczy, że wyrwie sobie zdrowe. O co wam tak naprawdę chodzi? I kto za wami stoi?
Chcemy sprawiedliwości!
My już nie potrzebujemy, co by którym za nami stał. Sami wiemy, co robić.
Jak chcecie ukarać księcia?
Jak chłop kury źle policzy, to mu się batogi należą. A z trucicielem co zrobić?
Zabić!
Kraj bez wodza to mrzonka.
My już mamy wodza! Dziewicę z Aedirn!
Tylko nie wiadomo, czy przeżyje.
To wybierze inszego, co się będzie nadawał. I no to chłop musi być, bo tylko chłop chłopa zrozumie.
I wszystkie ludzie będą równe. Po naszemu równe.
A nie ludzie?
Krowiego gówna nam wystarcza na polu. Nie ludzie niech se szukają nieludziego kraju.
Wynocha!
Kto służył Saski?
Wicek od borowików. On przy winie robił. Ale panienkę miłuje jak siostrę i matkę razem wzięte.
Pokrajać by się za nią dał.
A gdzie ten wasz Wicek?
W chacie się ukrywa. Panów się boi, wiewiórki go pilnują.
Bywajcie.
No to dobra, żegnam.
Dawaj tego kurwa jeba!
Wieśniaki.
Zyskałby na śmierci dziewicy. Gdyby nie ten przeklęty Iorweth, pewnie chłopi już by księcia wieszali.
No i dobra, i tutaj pewnie jest ten...
Mówią, że ktoś czar rzucił i dziewica padła bez ducha.
I po świętym spokoju. I co?
Tutaj jesteś.
Chyba ten.
Nie znam cię.
Sporo namieszałeś. Czego się boisz?
Nie boję się.
Kłamiesz.
Nic żem nie zrobił. Ja żem nic nie mówił. Nic nie wiem i nic żem nie widział.
No to użyjmy akcji.
Powiedz mi wszystko, co wiesz o próbie zabójstwa Saski.
Żem słyszał, jak kapłan gadał z księciem. Klecha powiedział, że dziewica to prawdziwa bestyja w ludzkiej skórze.
Jaki kapłan?
Olkan, ten, co go ubili.
W takim razie nie sprawdzimy, czy nie łżesz.
Na grób mojej matki, prawdę gadam.
Co jeszcze słyszałeś? Mów.
No, żem ładził komnatę Saski, jak kapłan przyszedł. Książę miał kwaterę obok. Głośno nie gadali, alem słyszał, jak Klecha powiedział: ty tylko odwołaj służbę z kuchni. Nic więcej. Tylko kapłan Olkan mógłby powiedzieć, jak było.
Umarli nie są zbyt rozmowni.
Ale może co po nim zostało? Jakieś ślady albo co?
Może.
I tak nikt mi nie uwierzy.
Wiewióry, czarownice, armia i baba na
No i dobra, chodzi na to, że jakiś kapłan wszystko zrobił.
A na co komu te zmiany? To może być. Czarodzieje to zaraza, jakich mało.
Znajdź dom kapłana, poproś o wskazówki Cecila Burdona. Dobra, gdzie to jest? Po tamtej stronie, no dobra. O, to widzimy się po tamtej stronie. I dobra, słuchajcie, właśnie jestem już tutaj przy jego domu. Więc zobaczmy, czy tam nie ma nic ciekawego. A, tu, a dobra, czyli musimy z Cecilem porozmawiać, dobra.
Dybią na swojego księcia pana. Ludzie to szalone istoty. Mam nadzieję, że Skalen opanuje ten bajzel. Czego ci trzeba, Wiedźminie?
Wiesz, gdzie mieszkał kapłan Olkan?
Najprościej będzie, jak ci pokażę na mapie. To jest mniej więcej tutaj.
Dobra, dzięki.
Bywaj.
Przeszukaj komnatę Olkana. Dobra, jak to jest daleko? A, w środku targowiska. A nie, nie, nie. Nie, no tak. No dobra. No i dobra, jestem. To jest... Gdzieś tam dalej wywaliło troszeczkę. Chyba tutaj, nie?
A wam jak się widzi, świątobliwy mężu?
Tak, tutaj.
Pani Saskia ma poparcie?
Uważaj na siebie.
Dobra, wchodzimy tutaj i zobaczmy, czy...
Dziwna aura.
Aha. Coś tu chyba...
Nic ciekawego.
Coś mi ten, powiem wam, że... Coś mi ten chłop kłamał. Chodzi o... Znaczy kłamał. Chodzi o tego... Nie wiem, księdza go nazwijmy. Coś mi on tu śmierdzi, wam powiem. Zabraliśmy jakieś jego notatki, więc fajnie by to było je przeczytać i zobaczyć, co tam napisał. Notatki Olkana. Aha, i co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Wygląda jakaś statuetka albo coś.
Zaczekaj na rozwój wypadków. No spoko. Tak, możemy stąd wyjść. I iść. Tutaj.
Może byśmy się
A, ale to jest w ogóle...
Późno się już zrobiło.
To jest w ogóle już inna misja. Więc dobra. Zobaczmy, jakie mamy misję. Aha, czyli słuchajcie, czyli ten ojciec Olkan jednak maczał w tym palca. I jest też trochę winny, tylko że już no oczywiście nie żyje.
Wyobraź sobie, że dostałem poważną ofertę rozwoju kariery.
Coś mi się zdaje, że ten król, co był na samym początku nowego aktu, to myślę, że to mogła być jego sprawka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chciałem wam przypomnieć, jeszcze w następnym odcinku przypomnę. Bardzo chciałem wam podziękować za ponad 50 subskrypcji. Dla mnie jest to oczywiście dość fajny wynik. I ogólnie coś czuję, że może za niedługo spaść, ale nie chcę wykrakać tego. Więc mam nadzieję, że będzie coraz więcej. Więc jak już zacząłem temat o subach, to fajnie by to było, jakbyście też subowali i było coraz więcej.
Gdyby nie ten
Po mojemu każde książydło lubi knuć intrygi.
Dla ludzi najważniejsze jest, który na wyższym stołku żyć.
Następnemu, który spróbuje szczęścia, utnę łeb!
Aha, czyli dostał w rękę.
Wiedźminie, pozwól do mnie.
To przyjdzie nam samym przeciwko całej potędze Kaedwen stawać.
Ej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
A ten co tu się tak pałęta jak...
Dobra, słyszeliśmy to.
Wiedźminy to ino na... No, po księ...
Aha, czyli nic z nimi możemy porozmawiać.
Bywajcie.
Saskia łączyła!
No i widzisz, co jej zrobili.
Chciałbym poznać waszą opinię w tej sprawie.
Nareszcie ktoś rozsądny. Przecież to oczywiste, że Henselt przekupił jakiegoś chłopa i ten zrobił, co mu kazali.
Tutejsi chłopi kochają Saskię.
Cham zawsze jest chciwy na pełną sakwę. No i pokaż mi chłopa z honorem.
Ciekawa koncepcja.
Pomyślcie sami. Książę nie miał jak tego zrobić. Wino stało ciągle na widoku, jedynie słudzy dotykali dzbanów. A słudzy to kto? Chłopi. Potem ten sam chłop swoich podburzył, żeby na herbowych i księcia ruszyli.
Pomyślę o tym.
Ciekawe.
Koniec! Koniec tego bordelu!
Ludzie, rozumu trochę. Usiądźcie i porozmawiajcie w spokoju.
Dość, żeśmy się nagadali. Dalej, Kubotrzy! Wyciągnąć księcia z chałupy!
Verden to nie kloaka.
Tutaj ma być porządek, pilnuje go Skalen Burdon.
Nie ma takiego prawa, co by pozwalało chłopom grozić potomkowi króla.
Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie. Osądzić i skazać potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Chłopski podsługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Właśnie dlatego korony się wszarzowi zakciewa.
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z Henseltem?
Udawał tylko, że on z nią, liścia morda, żeby orżnąć głupiego chłopa. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia. Plują jadem niczym żmije. Uknuli intrygę po to, żeby się go pozbyć.
Służący Saski mówił, że...
Pytam, gdzie jest ten służący? Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta, bo to oszust.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino z beczek jest kosztowane przez sługi, zanim trafi do dziewicy.
Przekonałeś mnie. Nie wiemy, czy to książę zatruł wino.
Stennis jest szmata, co się układa jak wiatr zawieje. Wszystkie to wiedzą.
Miałeś dowieść jego winy, a nie obrażać go, kmiocie.
A powiedz ta, któren inny by zrobił? Chłopowi zależałoby na krzywdzie panienki? Nigdy! Bo to bez nią takie pańskie psy muszą się z nami liczyć. Kura nie urżnie grzędy, na której siedzi. A chłop nie głupi, żeby podnosić rękę na wybawiciela.
Może i chłop tego nie zrobił. Nie oznacza to jednak, że książę jest winny, głupcze.
To ja się pytam, kto ma izbę obok Saski, jak nie Stennis? Skąd się bierą wina? Z jego zawszonych piwnic. Kto ma dostęp do kuchni dziewicy? Jaśnie wielmożny książę, kurwi jego ród. Nie ma w Vergen nikogo, co by chciał zabić Saskię. A nawet jakby chciał, to nie ma nikogo, kto by mógł. Tylko Stennis.
Mylisz się, Kalten. Kapłan Olkan chciał się pozbyć Saski. Uważał, że jest potworem w ludzkiej skórze.
Olkan łaził u nogi Stennisa jak pies.
Co ty sobie myślisz, prostaku? Że jak ktoś siada obok zamężnej damy, to na pewno ją chędoży?
Kapłan namawiał księcia Stennisa do wzięcia udziału w spisku.
A Stennis to jaka bezrozumna znajda, co to go byle klecha może przekabacić? Olkan dostał, co mu się należało i Henselt mu łeb rozłupał. Teraz na Stennisa kolej naszła.
Nie ma dowodów, że książę się zgodził.
Kapłan poprosił go o dostęp do kuchni.
Znaczy się, nie otruł dziewicy sam i no pozwolił, co by ją otruli.
No to powiedzmy, że to poszlakie, nie dowody.
To tylko słowa. Za dużo domysłów, za mało dowodów. Nie można nikogo skazać na takiej podstawie.
Jaśnie panie, to niebezpieczne.
Nie boję się. Strach to cecha godna pospólstwa, ale nie kogoś, w kogo żyłach płynie królewska krew. Czego się domagacie? Osądzenia mojej osoby? Czy książę to zwykły złodziej, który skradł na targu tuzin jaj? Stoicie przed majestatem książęcym i na niego się porywacie. Są na tym świecie zbrodnie, które można wybaczyć. I są zbrodnie, których wybaczyć się nie da żadną miarą. Tak jak nie można wybaczyć matce, która zabija własne dziecko, ani mężczyźnie, który podrzyna gardło własnego brata. Tak nie wolno darować zbrodni dokonanej na tym, którego naznaczyli sami bogowie. Kto podnosi rękę na pomazańca Bożego, ten nie jest godzien stąpać po świecie.
A ten, co truje dziewicę, to kto?
Po pierwsze, Saskia żyje, zatem nikt nie może mnie winić za jej śmierć. Po drugie, nie macie żadnych dowodów na to, że to ja próbowałem ją zamordować. A po trzecie, zapewniam wszystkich tu zebranych, że nie wyniosę się ponad prawo. Tyle, że sądzić mnie może tylko ona, dziewica z Aedirn.
Cwany! A jak Saskia nie wydobrzeje, to kto cię osądzi?
Wierzę, że uda się ją uzdrowić. Ale gdyby bogowie chcieli inaczej, zbierzemy konwent mędrców, którzy wydadzą sprawiedliwy wyrok.
Słowa godne prawdziwego władcy!
Jam jest bowiem ten, który powinien być dla was wzorem, a moje uczynki niechaj będą płomieniem rozświetlającym ciemności.
Teraz nie wiem, książę jest winny, czy samosąd jest złym pomysłem. Powiedzmy, że samosąd jest złym pomysłem.
Bez względu na to, czy książę jest winny, czy nie, przysługuje mu prawo do uczciwego sądu. Co zrobią chłopi, jeśli wydamy księcia w ich ręce? Wysłuchają go? Nie. Rozerwą na strzępy. A co będzie, jak raz pozwolimy na samosąd? Zobaczą, że prawa można dochodzić siłą. Kto zaręczy, że nie zechcą się mścić za swoje krzywdy? Prawdziwe i zmyślone. Kto uchroni przed gniewem tłumu tych, których jedyną winą będzie szlachetne urodzenie? I do czego to doprowadzi?
Nie wiem, czy wybrałem złą tego, ale zaraz zobaczymy.
Chłopi są wściekli.
Nie odważyli się na otwarty atak.
Ale nie zapomnieli o Stennisie i nie zapomną. Tak będzie, dopóki Saskia nie odzyska przytomności.
Samą siłą nie utrzyma się porządku.
Chyba że będzie duża.
Nie. Potrzeba autorytetu i królewskiej krwi.
W tej chwili jej 5 kwart marnuje się w krasnoludzkim lochu.
Jest jeszcze Henselt.
Pakowanie się w klątwę upiorów to szaleństwo. Łatwiej byłoby wykraść Stennisa.
Każda akcja związana ze Stennisem spowoduje zamieszki.
Dosyć mam tego szczekania chłopów i szlachty. Saskia to najlepszy wódz, jakiego znam, ale z tą zbieraniną nie pokona armii Henselta. Dlatego wyruszam po posiłki.
Dokąd?
Na wschodzie czekają w uśpieniu 4 komanda Scoia'tael. Czas ich obudzić.
Zdążysz?
Muszę.
Aha. No to co będziemy teraz? To jest, niestety krwi nie zdobędziemy od Henselta, ale widzę, że pojawiła nam się aktualizacja zadania, gdzie jest Triss Merigold, więc teraz przydałoby się do niej szybko pójść i zobaczyć, co ma nam Filippa do powiedzenia. Bo możliwe, że ją znalazła. Ona nawet przeteleportowała do jej komnaty, ale raczej no. Co tu się dzieje?
Próbowałam namierzyć Triss, ale mgła zakłóca działanie megaskopu. Odebrałam słaby sygnał, jest gdzieś blisko, pewnie po drugiej stronie.
W obozie Kaedweńczyków?
Będziesz musiał przejść przez mgłę.
No, że wejście we mgłę to samobójstwo.
Tam jest pełno upiorów.
Pomogę ci. Nieustannie skanuję pole bitwy. Pokieruję cię we właściwą stronę. Znajdę cię, gdy wejdziesz we mgłę.
W takim razie do zobaczenia.
Wciąż nie mamy królewskiej krwi.
Wiem, Henselt.
Potrzebujemy jego krwi, nie jego głowy.
Ile razy mam powtarzać, że nie jestem królobójcą?
Mhm. Ale słuchajcie. Była dosyć śmieszna scenka, szczególnie nie mogę. Powstrzymywałem się od śmiania, kiedy jakby Filippa biczowała to swoją przekaźniczkę. <laughs> Jak powiedziała ona, że próbowała namierzyć Triss. No to fajne namierzanie. Dobra, słuchajcie. W tym samym pomieszczeniu zakończymy także dzisiejszy odcinek. Był dosyć ciekawy i śmieszny, ale no.
To co dobre szybko się kończy, więc tak. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. I widzimy się w kolejnych częściach, więc trzymajcie się. Cześć.